Witam Was serdecznie z tej strony Jarkowy. W dzisiejszym odcineczku polecimy sobie rajdzik z Rayquazą przy okazji Community Day z Ralts, czyli w zasadzie event, gdzie będziemy mogli złapać właśnie Ralts w formie shiny. Jest to fajna sprawa, bo shiny dość przydatny Pokemon jest, znaczy Ralts jest dość przydatnym Pokemonem. My tu już szybciutko mamy sobie rajdzik, jest kilka osób, więc w zasadzie to jest tylko, że tak powiem, jest bardzo szybko do zrobienia, więc nawet nie będziemy sobie dużo Pokemonów tracić. Można bić czym się tylko chce. Tak naprawdę nie muszę się jakoś tam spinać. Jak wiecie, tak do końca to jest mój drugi rajd właśnie z Rayquazą. Ja już od razu wchodzę. Ja już sobie od razu wchodzę tutaj, także pierwszy otwieram. Już widzę, że tu Pokemony. Do tego będę wybierał Tyranitary, więc bez żadnych rewelacji. Wczoraj bodajże tak, wczoraj robiłem pierwszy raz rajd właśnie z Rayquazą. Też nagrywałem przy okazji walki z... Miałem nagrywać walki z zespołem R, ale no niestety nie wyszło tak, jak miało wyjść i no niestety zakończyło się to fiaskiem. Film po prostu nie wyszedł. A ja tutaj muszę się szybko zalogować właśnie drugim kontem. Po prostu, dobra. No dobra, tak czy inaczej, wracając do eventu, który dzisiaj jest, czyli Community Day, przez 3 godzinki będziemy sobie chodzić i łapać właśnie Raltsa w poszukiwaniu shiny i też w dobrej wersji. Czyli takiej właśnie porządnej 100%, może jakieś coś po prostu poszukamy i jak najwięcej tych shiny najlepiej by było łapać. Tak czy inaczej jakieś, też przy okazji jest bonus do łapania, do wykluwania jajek. 1/4 dystansu trzeba przechodzić. Dobra, my sobie tutaj szybko podejdziemy jeszcze, bo też nie ukrywam, że mógłbym sobie zrobić też tutaj. To 30 sekund jest. Także raczej mnie tu łapie. Zobaczymy, może kurczę, nie da rady. 20 sekund, powinienem się zdążyć. Dobra, jest, jesteśmy już. Dobra, udało się wskoczyć tak już na 15 sekund bez wybierania. Jak nie ukrywam, już 40 level wbiłem, także drugie konto zaczynam też sobie farmić na drugim telefonie. Dobra, 2, 3, 1. Tak jak mówię, wczoraj miałem wersję zwykłą, ale głośno właśnie przy tutaj jest. Zwykła wersja, bez tego, bez shiny. No widzę, że tam się każdy już spieszy na następną Rayquazę, ale ja sobie daruję ją. Z racji tego, że nie wiem, czy zdążymy. W zasadzie dość tutaj to wygląda to bardzo szybko, to praktycznie największy damage przy tych tylu osobach.
Każdy jakoś tutaj ma te Pokemony właśnie najlepsze lodowe ewolucje Swinuba. Jest Morswin, tak jak bodajże pamiętam, tak się nazywa. Ja niestety na Community Day poprzednim właśnie z tym Pokemonem Swinubem nie miałem okazji grać w ogóle, także nie mam żadnych tych. Teraz szybko zeszło. Nawet nie ten, nie, <laughs> za bardzo nie straciłem. Patrycja! Patrycja, idziemy na bibliotekę, to sobie zrobimy jeszcze jednego. No, dobra. My tutaj mamy, już jest zbity, także super. 10 tysięcy expa, jak widzicie, <laughs> exp nie jest dla mnie ważny. Najważniejsze są dla mnie w tej chwili, czy to będzie shiny, czy nie. Jest zwykła. Tutaj problem jest tego typu, że w zasadzie nie wiem, czym to łapać, czy łapać na... Czy masz shiny? Może? Super.
Na głównym.
O, super. Pierwszy rajd, tam widzę, że tam jest shiny, a ja muszę podejść z powrotem.
To jest zwykła, a to jest ta
Dobra, my tu sobie łapiemy. Oczywiście na razie pineapple, bo tak jak mówię, pierwszą wersję już złapałem, więc na razie to nie jest mi tak aż tak bardzo potrzebne. Złapię sobie ich po prostu więcej później. Silver Pineapple, tak. I dobra, na drugim telefonie zaraz zobaczymy, poprzejmy, czy jest to zwykła wersja, także tam bardziej bym się sprężał nad tym. Dobra, dam mu malinkę, może mi się uda złapać. Jest to dosyć, dosyć ciężko mi złapać. Ciężko siedzi. No oczywiście siadł. Nie siadł. Aż dziwne.
Co ty mówisz?
2, 2, 1, 2, 0. Nie wiem, jeszcze nie wiem nic na ten temat. Jakie są maksymalne statystyki. O proszę. Jest to 10 boli, także ekstra. Na ekscelencie. Teraz łapiemy. Powiedzmy, że już kurczę miałem wrażenie, że on już tam jest, ale niestety jeszcze w Pokeballu nie jest. Nie siedzi. Dzisiaj pochodzimy sobie trochę. Może powalczymy też jeszcze z zespołem R, bo zostało mi do srebrnej odznaki 29 razy stoczyć walkę. Tutaj już, dobra, drugie złapane, także tam mogę sobie darować. Teraz tutaj Silver Pineapple, tak jak mówię, ostatnio będę rzucał raczej z złotymi malinkami. A znowu się pośpieszyłem. Drugi wyszedł na 3 gwiazdkach, czyli ten co mam tutaj, tamten miał 2,125, a ten ma 2,120, czyli jest niezbyt fajny.
Tak czy inaczej, to będzie druga już dla mnie. Patrycja, złapałaś?
Tak, na tym tak.
No to fajnie. O, widać, że jest upierdliwy i nie chce siąść.
Na ananasie? Na ananasie?
Dobra, jeszcze łapiemy sobie na tym. Jeszcze łapiemy sobie na silverach. Za chwilę zaczniemy łapać na malinkach. Tak, ze dwa ostatnie rzucę na malinkach złotych, żeby tylko złapać. Dobra. A jednak nie trzeba było. Wsiadła nam Rayquaza. Tak jak mówiłem, ona nie jest zbyt dobra. I V ma takie średnie. Tak czy inaczej jest to Rayquaza, więc dlatego ona zostaje w moim plecaku. Tu nam się skończył już. No to wychodzi, że nam się skończył rajd, także myślę, że będziemy czekać sobie już do samego początku Community Day, czyli do łażenia i szukania Raltsa. Mogliśmy zrobić to troszeczkę odwrotnie. Dobra, zobaczymy jeszcze. Nie ma rajdów na razie. Dobra, w takim wypadku my się widzimy już na samym początku. Chociaż ja tu widzę... Patrycja, wiesz co? Cofniemy się. Słyszysz? Chodź, cofniemy się, od razu zawalczymy sobie z zespołem R. Tak jak mówiłem wcześniej, ja bardzo lubię walki z zespołem R, zwłaszcza że to są... Od tego Pokestopa w zasadzie zaczniemy i pójdziemy sobie w stronę parku już łapać Raltse. I postaram się tak na samym początku. Może się trafi tak, że będzie akurat godzina 16 i będziemy łapać Raltse w tym miejscu. Później będziemy szli w kierunku parku, także też po drodze widzę, że jeszcze ze dwa są takie zespoły R, które sobie będziemy mogli stoczyć. Więc okej. Dobra, to my się widzimy już po godzinie 16. Tu jest. Dobra, my już się widzimy oczywiście na tym zespole R. Oczywiście my sobie wybierzemy po prostu najsilniejsze Pokemony, jakie tutaj mam dostępne, więc siłą rzeczy będą to Tyranitary. I zrobimy najpierw Bulbasaura, tak się spodziewałem właśnie i tak myślałem, żeby przypadkiem nie wziąć do Bulbasaura, nie wziąć przypadkiem Flareona, bo akurat Flareona sobie poleczyłem. Bardzo mocny Flareon jest, o, pierwszy atak. Tak zauważyłem, że one coraz, coraz silniejsze są. 5 minut jeszcze zostało, także szybko sobie to zrobimy i będziemy w kierunku parku szli. Te Pokemony wszędzie będą się pokazywać, więc myślę, że sama droga przez 3 godziny łapania. Oczywiście, o, Grimer. No to fajnie, Grimer od razu dostaje nam crunchem.
Więc nie powinienem po prostu stracić ani jednego Pokemona, a nawet za chwilę sobie już będzie końcówka jego. No i teraz zobaczymy, co jest trzecim Pokemonem. Pewnie Venusaur. Znając życie. Ivysaur, także... I to taki dosyć mocny, nie zdążyłem chyba zmienić. Tak, niestety nie zmieniłem. Dość problematyczny, bo mocno łupie ten Ivysaur. I może być problem ze zbiciem go. O kurczę, powiem wam szczerze, że zaskoczył mnie na koniec. I Kyogre oczywiście z bardzo słaba sytuacja. Zdążyłem, wiecie co, zdążyłem, ledwo, ledwo, ale w ostatnim tym, gdybym nie spamował tak atakami, całe szczęście, że się tak skończyło, bo nie spodziewałem się, mogłem faktycznie wybrać pierwsze dwa Pokemony, pierwsze, żeby zbić, wybrać właśnie tego Flareony w sumie dwa. No i w zasadzie 5 boli, no to wiadomo, straciłem dużo. Jest to bonus challenge z Bulbasaurem. Damy mu banana, żeby nie fikał za bardzo. Złapiemy go sobie z Greatem. Nie mam zadania na Spindę, Spindę już wykonałem, niestety żadna shiny. Te shiny Pokemony, nie wiem, jakieś takie są dla mnie może niedostępne, nie chcą być złapane przeze mnie. Dobra, co my tu mamy? Czyli A-Price, więc w zasadzie ten Pokemon nie nadaje się do niczego, można go sobie spokojnie stransferować. Co prawda staram się, jak są przy niskich wartościach Stardusta, staram się oczywiście robić Pure Fury, czyli wiecie co, uleczać je, tak, zmieniać je w normalną wersję. One co prawda nie są tak dobre, jak to się by wydawało. Bardzo często spotykam takie właśnie mniej więcej statystyki. Raz tylko mi się udało spotkać takie 14, 14, 14, czyli po Pure Fury od razu miałem setkę. Dobra, my się widzimy, myślę, że za 2-3 minuty, jak zaczniemy sobie już łapać Pokemony z Ralts, tak, więc wtedy będziemy się widzieć. Ewentualnie już tak będę raczej pokazywał łapanie z shiny, ile shiny złapaliśmy, ile nam się udało i w ogóle jak to przebiega, bo prawdopodobnie zalurowany będzie cały, cały park, 3 godziny lurów w całym parku, więc w zasadzie będziemy tylko w kółko chodzić i tylko łapać. Dobra, to my się widzimy za chwilę. No dobra, w zasadzie Community Day można uznać za otwarty. Pierwszy Ralts, którego mam właśnie dostępnego, jak widzę, że na dzień dobry się pokazało ich trochę tutaj w okolicy, więc pierwszy Ralts, którego klikniemy. Oj, <laughs> właśnie, to jest problem, że kliknąć nie mogę. Dobra, prawdopodobnie będę musiał zrobić reset aplikacji, więc poczekajmy chwileczkę.
Ok, jak widzicie, już resetowałem aplikację, czyli klikamy pierwszego Raltsa i sprawdzamy sobie. No niestety tutaj nie jest shiny, więc na razie go nie złapię. Tutaj ta kwestia, tutaj też nie jest kliknięty shiny, więc jak widzicie, ich trochę już się tutaj pojawia. Wszędzie na nearby'u jest już wszędzie ich pełno, więc zaczynamy łapanie. Dobra, jeżeli coś mi się pojawi shiny, bądź pojawi mi się jakaś seteczka, to będziemy się widzieć. Mamy kolejny zespół R. Już w międzyczasie złapałem chyba tuzin Raltsów, nic jeszcze shiny nie jest, ale przy okazji też nie postanowiłem dalej robić zespół R. Nieważne, czy jest Community Day, czy co, mamy 3 godziny na to, żeby to złapać. 74, jeszcze zostaje 26, jest już bliżej niż dalej, 7 oczywiście za niestraconą. I jak widzicie, mamy Shadow Drowzee. Aj kurczę, nie to miałem wrzucić mu, ale dobra. Czyli w zasadzie fajnie bym chciał mieć Hypno w wersji właśnie Shadow. Fajnie się prezentuje. W zasadzie tak jak wszystkie inne, ale mi się podoba właśnie Hypno. Ogólnie pierwszy, pamiętam swego czasu, jak grałem, to pierwszym takim dużym Pokemonem, którego miałem, który był jednym z lepszych Pokemonów, które używaliśmy w ogóle, to było właśnie Hypno. I bardzo często było ciężko pokonać go na gymach, jak stał. Jeszcze raz sprawdzimy, czy się nie opłaca, więc transfer. Dobra, my wracamy do łapania Raltsów, więc jeżeli coś mi się uda, to będziemy się widzieć. No i mamy pierwszy okaz jako shiny. W zasadzie to sobie od razu pineappa, więc wrzucamy. Fajnie, bo niebieski, niebieski kolorek, także ja tak naprawdę szczerze to nie tyle co widziałem w jakichś tam informacjach, jakichś tam info podawanych przez kolegów na różnych grupach. Widziałem właśnie Raltsa w wersji shiny, to tak wygląda. Niestety nie jest jakiś tam okazały, ale w dalszym ciągu jest to shiny. Prawdopodobnie z tego nie będę robił nawet ewolucji, po prostu sobie poczekamy na lepsze okazje. Jest to 3 godziny, więc śmiało można łapać. Dobra, my się widzimy na następnej shiny. I ogólnie mamy kolejny sobie zespół R. Zrobiliśmy w zasadzie, nie trafiłem na nic fajnego, ale mamy zespół R zrobiony i będzie prawdopodobnie to 75. sztuka. Tak, 75. Rajdzik. No, jak wiecie, to kurczę, dużo Stardusta, 500 Stardusta za każdą walkę. W zasadzie mogłem sobie... Poliwag, damy mu banana. A niech ma. Zobaczymy tylko później IV sobie sprawdzimy po łapaniu. I później lecimy dalej, to jest 16:30, jest na razie dobrze, bo jedna sztuka jest złapana. Później już będziemy raczej tryhard. Raczej tylko będę się skupiał na tym, żeby atakować Ralts.
Dobra, sprawdzimy tylko. Dobra, nie ma sensu, od razu transfer. Więc dobra, my się widzimy. O kurde, 4 Ralts. Dobra, <laughs> może tutaj coś się trafi. Dobra, i na koniec tego dnia właśnie zrobiliśmy sobie Rayquazę. Niestety ogólnie miałem 10% baterii, także 8% baterii, także nie szło tego, że tak powiem, nagrywać normalnie, bo był tryb zwykła Rayquaza, czyli bo był tryb, no tryb awaryjny, tak, jak się ma najmniej więcej. Tak czy inaczej, no jeżeli chodzi o ten Community Day, chodziliśmy od 16 praktycznie, powiem szczerze, nic specjalnego nie złapałem. Troszeczkę tych shiny Raltsów wyszło, ale bez jakiegoś tam, bez jakiejś rewelacji. W tej chwili właśnie na koniec filmu sobie zrobiliśmy rajdzik z Rayquazą i ta Rayquaza jest, powiem wam, że też jakaś średnia, czyli tak nic rewelacyjnie, nie, nic rewelacyjnego. Dobra, my się widzimy w następnych odcinkach. Ogólnie, a jeszcze wam pokażę tylko właśnie, jak widzicie, jest ich 5, 6 i jedna Rayquaza, tak. Także nic rewelacyjnego. Uważam za zamknięty dzisiejszy dzień. Później się widzimy jeszcze na jakichś rajdach z Rayquazą, także na pewno będę chodził i będziemy rajdować Rayquazę i równolegle będziemy nagrywać filmy z walk z zespołem R. Dobra, my się widzimy w następnych odcinkach. Cześć!